Cześć! Święta już za pasem, a ja stworzyłam dzisiaj kolorową bombkę i pokażę Wam oczywiście, jak ją stworzyć. To co? Zaczynamy! Ok, a więc dzisiaj potrzebujemy szydełko, u mnie jest to 4,5 mm i 3 dowolne kolory włóczek. Ja akurat wybrałam sobie taki przyjemny, blady, żółty, zielony oraz czerwony. U mnie jest to YarnArt Jeans i wszystkie numery kolorów znajdziecie w opisie tego filmu. Oczywiście do tego ostre nożyczki, igiełka, którą będziemy łączyć części naszej bombki, no i przede wszystkim ta bombka, czyli może być to albo taka, o, albo taka przezroczysta, jest tak bardzo przezroczysta, że ostrość mi się nie chce, ona taka składana jest. Hop, można ją złożyć. Powiedzmy, że udaje mi się to zrobić. O, składamy i mamy. Albo oczywiście może być także styropianowa. U mnie są to bombki według producenta 8 cm, aczkolwiek jak je mierzyłam, to mają tutaj 7,5, a w obwodzie wychodzi 24,5 cm. Więc tutaj taka wielkość. Oczywiście można sobie wziąć troszkę większą, ale wtedy już ten dokładny wzór, który będę tutaj pokazywała, no nie będzie się idealnie układał. To co? Chyba wszystko. Można mieć miarkę, ale ta miarka nie jest także potrzebna, bo poradzimy sobie bez miarki. Więc co? Zaczynamy. Ok, ja na sam początek biorę czerwony kolor, ale u Ciebie może być ten kolor inny, więc jakby ja tak sobie ustaliłam dzięki temu, no nie wiem co dzięki temu tak naprawdę. Ok, robimy Magic Ringa i wszystko będziemy tutaj robić słupkami, czyli przy tym Magic Ringu musimy zrobić o jedno oczko łańcuszka więcej. No, oczko przejdź. O, dobra, coś tu mi się... I robimy teraz 12 słupków na tym Magic Ringu. Coś mi dzisiaj tutaj te palce mam trochę jeszcze zmarznięte, bo dopiero <laughs> wróciłam z dworu i dlatego chyba coś mi tutaj... O, już. Czyli robimy 12 słupków na Magic Ringu. Ok, 12 bierzemy, ściągamy i łączymy sobie tutaj w momencie, gdzie zaczynaliśmy pierwszy półsłupek. Hop, hop, przeciągam, ściągam mocno i teraz biorę jasny kolor.
Ok. I teraz, jak mam początek tego jasnego, chciałam powiedzieć białego koloru, to wbijam się przed to miejsce, znaczy w to miejsce przed tym pierwszym tutaj łańcuszkiem, który mieliśmy, czyli wkładam tutaj pod spód sobie szydełko. Teraz narzucam włóczkę na szydełko, przeciągam i robię narzut i przeciągam przez obydwie pętelki. Hop. Robię jeszcze jedną. Teraz ściągam ten czerwony kolor, żeby ta pętelka nam się tutaj maksymalnie zmniejszyła. O, widać? Mogę dorobić jeszcze jedno oczko i robię obok słupek w tej samej przestrzeni. Ok. Teraz przeskakuję za pierwszy półsłupek, za pierwszy słupek taki prawdziwy i też robię tutaj dwa słupki. I tak w każdej przestrzeni między słupkami z poprzedniego rzędu robimy po dwa słupki. Tutaj wyjątkiem było to miejsce, gdzie mieliśmy łańcuszek i słupek, a tak to wbijamy się pomiędzy słupki i w każdej tej przestrzeni robimy po dwa słupki. Zobaczcie, jak to fajnie będzie wyglądało. Hop! I tu kolejne. I spotykamy się tutaj już na końcu tego rzędu. Myślę, że bez problemu <laughs> powinniście sobie z tym poradzić. Więc w każdej przestrzeni tutaj między każdym słupkiem po dwa słupki spotykamy się na końcu tego rzędu. No ostrości. O, dobra. Zobaczcie, rozchodzi nam się trochę to czerwone, więc bierzemy i ściągamy sobie, o, żeby nie rozeszło nam się. Dla pewności można tą nitkę sobie tutaj wplątać pod te słupki z pierwszego rzędu, ale myślę, że można też po prostu sobie zrobić supełek z tą jasną nitką i też będzie ok. Co robimy teraz? Łączymy to dokładnie tak samo jak w poprzednim rzędzie, czyli wbijamy się tutaj, zobaczcie, wbijam się tutaj w pętelkę przy pierwszym słupku, hop, robię oczko ścisłe, ściągam i tak samo wbijam się przed ten łańcuszek, pod spód, biorę kolor zielony teraz, hop, hop, narzucam tutaj, przeciągam, narzut, hop, jeszcze raz, ściągam teraz jasny kolor, tu nic nie odcinamy i robię jeszcze dwa słupki. Tutaj można sobie tą nitkę ułożyć jakby nad szydełkiem, żeby ona została złapana. Teraz jak będziemy robić te dwa słupki, zobaczcie. Jeden słupek i drugi też.
O, i zobaczcie, ta nitka tutaj dzięki temu, że ją tak podciągnęłam, to ona się ułożyła tutaj pod tymi pętelkami przy słupkach. I teraz pomiędzy wszystkimi tutaj tymi podwójnymi słupkami robimy po 3 słupki. Więc zobaczcie, hop, drugi słupek i trzeci słupek i znowu mijam i znowu jeden słupek, drugi słupek i trzeci słupek. Zobaczcie, hop. I spotykamy się na końcu tego rzędu. Ok, na końcu tego zielonego robimy dokładnie to samo co wcześniej, czyli bierzemy, wbijamy, narzucamy, przeciągamy i robimy oczko ścisłe, wkładamy pod spód i bierzemy jasny kolor, bo on jest między każdym właśnie przejściem, czyli między zielonym a czerwonym zawsze, jako nasz taki główny, podstawowy kolor. Tak samo narzucamy, wyciągamy, nie napinając tutaj za bardzo. Hop, hop. Dokładnie to samo. Ściągamy ten zielony tutaj i ten jasny tutaj musimy go mieć na tyle, żeby go troszkę tutaj podciągnąć. Ja chyba troszkę za mało wzięłam, żeby on po prostu tutaj nam nie wystawał, nie? Więc tu chyba jeszcze jedno sobie mogę zrobić. Teraz hop, hop i hop. I tak naprawdę ten rząd wygląda dokładnie tak samo jak poprzedni. Czyli znowu robimy po 3 słupki w każdej przestrzeni i spotykamy się na końcu tego, źle się wbiłam, zobaczcie, na końcu tego rzędu. Pamiętamy po 3 słupki w każdej tej przestrzeni. Zobaczcie, jaki wzór nam się tutaj układa, ładny. Wygląda to ładnie. Więc spotykamy się na końcu tego rzędu po 3 słupki w przestrzeniach. Ok, po tym jasnym kolorze robimy dokładnie to samo na końcu, czyli znowu się wbijamy, narzut, przeciągamy, przeciągamy oczko ścisłe i wracamy do koloru czerwonego, czyli hop. Teraz patrzę, gdzie jest czerwony, narzucam sobie, zostawiam troszkę więcej, żeby on nie był. Chodzi o to, żebyśmy go nie napinali tak chamsko, że tak się wyrażę, tylko żeby troszkę mu tutaj zostawić wolnego. O, widzicie, on jest wtedy lekko luźniej. Teraz dopiero sobie tu trzymam, przeciągam, narzut, hop, narzut, hop. Ściągam tą jasną, tak jak wcześniej i tą sobie tutaj układam wyżej też, żeby ją po prostu tutaj złapać. Jeszcze jedno oczko. I tak naprawdę ten rząd też znowu tak samo wygląda, czyli po 3 słupki w przestrzeni I później jasny tak samo po 3 słupki w przestrzeni, więc zrobimy ten, kolejny jeszcze raz jasny i wtedy spotykamy się na końcu tego jasnego. Tam pokażę Wam, jak zrobić ostatni rząd i będziemy łączyć, bo przypominam, że takie części trzeba zrobić dwie, aby powstała nam cała bombka, więc robimy ten rząd po 3 czerwonym, kolejny po 3 jasnym i spotykamy się na końcu tego jasnego, wtedy przejdziemy do zielonego, zakończymy i będziemy łączyć. Ok, gdy już mamy połączony ten ostatni tutaj nasz rząd jasnego, to możemy już sobie spokojnie odciąć czerwony kolor, bo już nam nie będzie potrzebny. I tutaj taka uwaga, jeżeli w trakcie przerabiania tego jasnego rzędu nie schowaliście sobie tej czerwonej nitki tutaj, to bez problemu można ją sobie później schować jeszcze igłą, więc nie ma tutaj problemu, zawsze można to sobie później schować i poprawić. Tak samo za chwilę obetniemy sobie jasną, ale najpierw przejdziemy do zielonej. I to już jest ostatni rząd. I tak samo robię jak wcześniej, czyli znowu podkładam, znowu narzucam. Pamiętam, żeby nie było tutaj za ciasno, tylko troszkę luźniej. Zaciągam sobie. No coś tutaj źle sobie schwyciłam. Zaciągam, o. I robię hop. I jeszcze raz. Oczywiście jasną sobie ściągam. Mogę ją sobie odciąć już, bo już tutaj będzie nam potrzebny tylko kolor zielony. Oczywiście tą zieloną układam sobie, tą, która idzie, nie tą, tutaj sobie wzdłuż, bo teraz będziemy robić cały rząd półsłupków, czyli we wszystkie te oczka możemy się wbijać głębiej, możemy tylko tutaj płyciej. Hop, zobaczcie, biorę i po prostu robię półsłupek. Hop, tutaj płytko, hop. Tutaj w tych momentach mamy do wyboru albo pod spodem, pod całym, albo też tylko w oczko. Ja sobie robię tutaj pod całym, więc wszystkie oczka tutaj przerabiam po prostu półsłupkami i spotykamy się tutaj już na końcu tego rzędu. O, zobaczcie, tutaj nitka, jeszcze można ją ułożyć, przytrzymać, żeby ładnie się ułożyła. I dzięki temu od spodu ona się tutaj nam schowała. Zobaczcie, to jest ta nitka i ona się tutaj ładnie ułożyła pod tymi półsłupkami, więc przerabiamy i spotykamy się na końcu tego rzędu. Pamiętamy, że musimy jeszcze jedną taką część zrobić. Przy tej pierwszej odcinamy na końcu nitkę, przy tej drugiej musimy zostawić do przyszycia, więc przerabiamy tutaj sobie półsłupkami, spotykamy się na końcu tego rzędu.
Ok, oczywiście na samym końcu tak samo łączymy sobie tutaj wszystko oczkiem ścisłym. Hop. I odcinamy nitkę. I teraz tak, przy tej pierwszej części ta nitka nie musi być zbyt długa, bo ona nie będzie nam potrzebna do szycia. Przy tej drugiej, no dobrze by było, gdybyśmy mieli, więc możemy sobie tutaj obwinąć dwa razy. Zobaczcie, hop, trochę rozciągnęłam palcami i przewijam dwa razy. Co ja Obwijam dwa razy. Hop, hop, hop. Wyciągam. No, wyciągam. Wyciągam i szydełko zmieniam na igiełkę. Nawlekam sobie i wybieram bombkę, na której tutaj nałożę tą moją puszystą bombkę. Ja zrobię tutaj na taką plastikową. Ona ma od razu, o, można tutaj ładnie to ułożyć równo. Zobaczcie, ona ma od razu przywieszkę, nie trzeba się tutaj bawić. Gdyby jednak zabrakło Wam takiej, to na tej po prostu jedyne co trzeba dorobić, to później tą przywieszkę można zrobić z włóczki, nie ma przecież problemu, może być to łańcuszek, a może być to po prostu pętelka. Więc nakładamy, hop, jedną z jednej strony, no ona się troszkę ślizga, zobaczcie. Moja akurat nie będzie taka super naciągnięta, ja sobie tak leciutko zrobiłam. I drugą nakładam oczywiście z drugiej strony, jak takie czapeczki trochę. I zaczynam. W jaki sposób łączę? Zszywam. Zszywam w taki dość prosty sposób. Chcę sobie tutaj to ułożyć w taki... I teraz tak. Będę przechodziła pod tymi oczkami, czyli hop. Zobaczcie, tu się wbijam, żeby połączyć. I tutaj wbijam też pod spodem. I z kosem przechodzę do oczka w dół, czyli znowu hop i znowu pod dwoma oczkami. Najprostsze szycie, jakie może być. I znowu, i tak łączę wszystkie oczka równiuteńko. I zaraz pokażę Wam, jak schować tą nitkę. Oczywiście, wskazówka ode mnie. Jeżeli chcecie, żeby to bardziej się tutaj naprężało, robimy o jeden rząd mniej, albo nawet o dwa, jeżeli chcecie tak bardzo naprężyć. Wtedy wiadomo, kolorów jest mniej. Wtedy na przykład zamiast tutaj tych słupków mamy już półsłupki jasne i po prostu jasnym zszywamy. Więc tutaj to już jest dowolność. Ja pokazałam na tyle, Ile zrobiłam. Można oczywiście ściślej, jeżeli bombka jest mniejsza, no to tak samo tutaj nie robimy aż tyle dodawania. O, zobaczcie. <gasps> Błąd. Powstały tylko dwa słupki tutaj. Ojejku. No ale przetrwałam. <laughs> Jak widać, takie rzeczy się zdarzają i nikt nie jest idealny. Więc ja sobie zszywam i zaraz się spotykamy tutaj już na końcu. Ok, jak już doszliśmy do tego samego momentu, to możemy albo jeszcze przedziać tędy sobie nitkę i tak naprawdę albo ją sobie tutaj wplątujemy, albo możemy sobie aż ją tutaj dociągnąć do zielonej i ładnie schować tutaj pomiędzy. Jej nie będzie tak widać, ona się nie będzie rzucała, jeżeli jeszcze schowamy ją pod spodem, to już tym bardziej. I tutaj sobie ją ładnie przepleść, tak żeby nam nie uciekła po prostu. Zobaczcie, hop, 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 tutaj przewlekam sobie ją. Tu ładnie przeplątuję, żeby się nie rzucała w oczy, że ona jest tak tutaj przeciągnięta. I jeszcze raz. I tak naprawdę mogę ją sobie tutaj już odciąć. Hop. Mamy. Piękna. Plus jest taki, że nic jej się nie stanie, jak spadnie. Dzięki temu nawet, że jest, mimo tego, może nie dzięki temu, no dzięki temu, że jest włóczka, mimo tego, że jest plastikowa, to też nie powinno się z nią nic stać, nie popękać, bo jednak ta włóczka ją tutaj chroni. Oczywiście każdą stronę można zrobić też inaczej kolorami, czyli jeżeli ja tu zaczęłam z czerwonego, to tu można zacząć z zielonego, nie ma to tutaj większej różnicy. Tak naprawdę to jest wasza bombka i ona ma się wam podobać. To co? Mam nadzieję, że było szybko, łatwo i przyjemnie. Oczywiście w razie pytań komentarze do waszej dyspozycji oraz Instagram i Facebook, więc możecie mnie zawsze o wszystko spytać związanego z tutorialem. To co? Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i naciśnijcie dzwoneczek, bo przecież tutaj regularnie się coś pojawia. Jak nie tutorial, to jakiś poradnik. Więc co? Wszystkiego dobrego na święta i do następnego. Pa!